Takiego śniadania nie jedliśmy od dawna. Czego tu nie ma?
Sałatka caprese z mozzarellą. E, jajka. Hmm, na twardo, bardzo włoskie. Burro. Masło ma zupełnie inny smak niż u nas. Zaraz wyjeżdżamy, no i mam nadzieję, że w ciągu dwóch godzin przekroczymy granicę ze Słowenią. Ale zanim to nastąpi, chciałem wam pokazać bardzo dziwne kontakty. Jak widać, są pionowe, mimo że mają bolec w środku, to mają kompaktową formę. Opuszczamy słoneczną Italię. Oho, chyba nie opuszczamy. <laughs> No cóż, czas spróbować dojechać do Słowenii. Naprawdę jest tak ładnie, że tylko na żywo można to docenić. Na filmie tego tak nie będzie widać, ale no, jest ładnie.
W tej części Włoch kierowcy są raczej uprzejmi dla rowerzystów, choć w Trieście już tak różowo nie jest.
Koniec Włoch, można powiedzieć ciao Italia, bo jesteśmy właśnie w Słowenii. Przejeżdżamy granicę i wjeżdżamy do nowego kraju, gdzie już nas wita ładna trasa rowerowa i takie oto piękne tabliczki. I jedziemy do miejscowości Koper, a potem Izola.
Pierwszy kontakt ze Słowenią jest świetny. Trasa Eurovelo osiem, lokalnie znana jako T sześć, jest zaprojektowana i wykonana bardzo dobrze.
Słowenia! Czego się spodziewać po tym kraju, nie mam bladego pojęcia. Myślę, że podobnie jak będzie jak we Włoszech. A może nie. Tego nikt nie wie. Trzeba się dowiedzieć i sprawdzić. Przerażeni sakwiarze słoweńskością.
Cel osiągnięty. Dojechaliśmy do Słowenii. Ale to nie koniec. Najpierw chcemy nasycić się słońcem i wodą, a dopiero potem pomyślimy co dalej. Ale wróćmy na chwilę do Włoch. Na horyzoncie zauważyliśmy coś dziwnego. Najpierw myśleliśmy, że to chmury. Potem, że dym ze statku albo z kominów fabrycznych. Szybko okazało się jednak, że w okolicy Monfalcone i Triestu wybuchł pożar. Fala upałów wysuszyła lasy, a silny wiatr szybko rozsiał ogień na ogromne powierzchnie. W ciągu kilku dni spłonęło kilkaset hektarów lasów. To tak, jakby nagle z powierzchni Polski zniknęły Bory Tucholskie, Puszcza Kampinoska i Niepołomicka oraz parki narodowe Roztoczański, Poleski, Ojcowski, Karkonoski, Narwiański i Pieniński razem wzięte. Z czasem dociera do nas torfowy zapach pożaru, którego nie da się pomylić z niczym innym. Płonący las nie pachnie jak ognisko. Oglądanie pożaru lasu, nawet z bezpiecznej odległości, jest zatrważające i robi apokaliptyczne wrażenie. Dym szybko przedostał się na słoweńskie plaże, wywołując pewien niepokój. Słońce zostało przykryte wielką smugą podobną do chmur. Będąc we Włoszech rozważaliśmy przedłużenie pobytu o jeden lub dwa dni, może pod namiotem, żeby obejrzeć liczne groty skalne w parku krajobrazowym Monte Lanaro lub Orsario. Chyba dobrze, że z tego zrezygnowaliśmy.
Jesteśmy w boskiej Słowenii, jest przepięknie i wspaniale. No po prostu mega, woda cudna, pogoda wspaniała, wszystko jest idealnie. Jest fajnie, czy nie? Jest.
Architektura miasta jest już wybitnie południowa. Wąskie labirynty ulic, kamienice w ciepłych barwach wykończone kamieniem albo w bieli czy barwach natury. Jest tu przepięknie. Wakacje marzeń.
Proszę, tu rośnie winogrono. Naprzeciw drzewo oliwne. A w ogrodzie dodatkowo śliwa. No i figa.
Trasa między Koprem a Izolą jest rowerowym rajem. Tak bajkowego otoczenia do tej pory nie widzieliśmy. Chociaż linia brzegowa Słowenii wynosi ledwo pięćdziesiąt kilometrów, można znaleźć ustronniejsze plaże. Zjazd nad wodę może być jednak bardzo stromy, a czasem znalezienie spokojnej plaży może chwilę zająć.
Jesteśmy teraz na plaży Golasów, jak widać, co jest najprzyjemniejsze na świecie. Jest piękna woda, nawet zrobiły się jakieś takie fale.
To jest tak cudnie. Kto by chciał wyjeżdżać, no?
Chyba za głęboko wszedłem z tym vlogiem.
Więc jeszcze nie kończymy przygody ze Słowenią.
Podczas kąpieli w Adriatyku lepiej mieć na nogach sandały lub klapki. Kamienie czy muszle bywają bardzo ostre. Zranienie stopy w rowerowej podróży może nawet oznaczać koniec jazdy, zwłaszcza że takie skaleczenia potrafią się długo goić.
Niedaleko znajduje się Triest, a za Triestem Monfalcone miejscowość, gdzie trwa pożar lasu. Jest bardzo dziwna sytuacja. Tam dzisiaj nawet dotarł ten dym tutaj. trzydzieści pięć stopni i wjechanie na taką górę. Ale dla takich widoków może warto się wspinać.
Jeśli macie ochotę zobaczyć więcej zdjęć z naszej wyprawy, to zapraszamy na nasz Instagram. Wrzucane są tam zarówno zdjęcia z wyjazdu do Słowenii, jak i inne, bardziej bieżące materiały. Teoretycznie Słowenia była celem tej wyprawy i został on osiągnięty. Ale nie, to jeszcze nie koniec jazdy. Co dalej? O tym w następnym odcinku. Ale na pewno będzie ładnie. Zasubskrybujcie nasz kanał, jeśli podobają się Wam nasze filmy. Każdy sub daje nam kopa do dalszej pracy nad rozwijaniem kanału. Trzymajcie się, cześć!